Fortuna sprzyja tym, którzy grają.
Dzień dobry wszystkim. Na naszym kanale w ten weekend wylądowały statki piłkarskie
Tak,
Tak, i ten
w wymiarze
transferowe.
format, który będzie tu, pewnie nawiązuje do tych statków.
transferowym. W ogóle właśnie nie.
Tak to zrobiłeś?
Nie.
A, okej, myślałem.
A.
Format, który będzie tu, to jest też klasyczny format.
Myślałem, że tak zrobiłeś.
Z tego tytułu chciałem tutaj wspomnieć o tym, bo bierzemy sobie kółko i krzyżyk.
Okej. Uuu, no dobra.
Kółko i krzyżyk trzy na trzy w wersji klasycznej, tak.
Mm. Dawno nie było.
Zobaczymy, jak sobie poradzicie z tymi wyselekcjonowanymi przeze mnie parami klubów.
Mhm.
No i co, nie przedłużamy, lecimy.
Był w sumie, ale w formie shorta. Jeden film.
Roma, Hull City, Napoli, Southampton, Palermo, Everton.
Teraz sobie przypomniałem.
Krzywy rozpoczynasz. trzydzieści sekund.
Ulala.
Kurde, Hull City Palermo, wiem, był taki gość.
Ulala.
Nie było.
Jak on się nazywa?
Ulala.
To jest puste pole tak naprawdę.
Mm, jak on się nazywał?
Nie jest to proste wszystko, jak coś.
A, Hernandez, Abel Hernandez.
Abel Hernandez?
Tak.
W sensie na pewno w Hull City, ale czy Abel Hernandez był w Palermo?
Nie mam, więc mi się wydaje, że nie było.
A.
Eee, nie, jest, wszystko się zgadza. Hull City, Palermo, brawo.
Okej. Brawo, brawo, brawo. Southampton Roma. Mm. <laughs> Kurczę. Eee. Napoli. Southampton Napoli. Roma Palermo. O, zaraz. Dybala?
Roma, Palermo na przykład Dybala, tak.
Mhm.
Ale kurde.
Brawo.
Mm.
Tam jest więcej oczywiście nazwisk w tym połączeniu.
Kurde, nie wiem, czy to jest ten klub, czy ten klub, ale niech będzie Roma, Everton, Strootman.
Uuu, Strootman gdzieś mi tam się pojawił. Chyba
Ale on chyba nie w
Strootman nie był w Evertonie.
Strootman był w Romie i niestety nie był w ogóle
innym klubie.
Mhm.
w Anglii.
No nie był w Anglii Strootman.
A, mi się coś tak skojarzyło, że mógł być.
Ja ci to ukradnę, krzywy. Roma Everton, Robin Olsen.
No. Roma, Everton, Robin Olsen.
No tak.
Okej.
Roma? Southampton. Y, może Gabbiadini.
Nie, niestety tutaj e, ci się nie udało, bo był w...
Aj.
Sampdorii.
Nie był w Romie, był w Atalancie, w Juventusie, w Cittadelli, w Bolonii, w Sampdorii.
No tak, on był tylko tak.
Sampdorii. Ojej, dobra. Roma Southampton. Kurczę, Roma.
No, taki jeden tam pcha. Nawet dwóch mam wypisanych. Ale jeden tobie na usta się powinien pchać.
Ojej, jej, jej. Napoli Everton. Romelu Lukaku.
Napoli, Everton, oczywiście, Romelu Lukaku.
Kurde, chciałem tam dać Alana.
Hmm, no, też dobre.
Tak.
Ah, dobra. Napoli, Palermo. Był ktoś taki.
Mhm.
Cavani.
Tak, Cavani.
Hmm. Edinson Cavani.
Mhm. Adam?
Mm.
Uda ci się zamknąć, czy nie? Masz dwa miejsca.
Mm. Wiem, wiem, widzę. Roma Southampton. Czemu mi teraz nikt nie przychodzi do głowy?
No, to nie jest takie proste. Wbrew pozorom.
Roma Southampton. Napoli Southampton. Everton Southampton.
Koniec. Krzywy.
A wiem, kurde. Gość, napastnik, Jelawicz.
Tak.
Tak, Jelawicz, Nikica Jelawicz, kurde.
Jelawicz, brawo. Krzywy teraz Hull City Southampton. No.
Aj.
Najpierw Adam.
Adam. Adam, możesz albo zamknąć swoje, albo zablokować, próbować zablokować krzywemu. Koniec.
Jimmy Bullard? Hull Southampton? Nie było Jimmy'ego w Southampton.
Ja sprawdzę, a ty krzywy lecisz, jak coś.
Mhm, ale tutaj jest strasznie ciężki przykład. Nie umiem teraz odgrzewać sobie piłkarzy Hull City.
Nie.
Hull City, Hull City.
Dobra, to ostatnie przestrzały. Jak wam się nie uda, to podaję odpowiedzi.
Dobra, to czekaj jeszcze. Napoli święci. Kurde, kto tam mógł być? Nie wiem, może Gilmour, Billy Gilmour.
Koniec.
Może on był na wypożyczeniu w Świętych.
Nie. Krzywy. O się, Adam.
Myślę, myślę, myślę. Napoli, Napoli, Napoli.
Dobra, to podaję odpowiedzi.
Ach, no dobra.
Eee,
Roma Southampton. To mnie, bo, to mnie boli bardzo.
Arsenal tutaj się pojawia jako wątek przewodni.
Arsenal?
Maitland Niles.
Ainsley Maitland-Niles.
No tak.
Ojej.
I Osvaldo.
Pablo Osvaldo.
Hull.
Pablo Osvaldo.
Hull City święci to jest na przykład Shane Long, czy Alfie Jones, czy Gaston Ramirez.
To było do wyciągnięcia. Ach, Shane Long akurat.
A Napoli i Southampton to jest coś, co padło i ja się złapałem na tym, że yy, po, nie, że wam podałem listę.
Mhm. Powiedziałeś.
To ten Gabbiadini, tylko że tego strzelałeś przy Romie Southampton.
A, Madelon Gabbiadini.
O Boże.
<laughs> Haha, czyli dobrze, pasował.
A chyba wam, a wymieniłem wam listę klubów, w których grał, czy nie?
Nie, zatrzymałeś się.
Wymieniałeś, zacząłeś wymieniać, zacząłeś wymieniać, tak, nie zorientowaliśmy się chyba.
Wymieniałem chyba, nie? <laughs> I nie wiem, czy nie powiedziałem o tym Napoli.
No, możliwe.
Dobra, to lecimy do drugiego, a w nim e, tak, West Ham, Manchester City, Liverpool po jednej stronie i po drugiej Juventus, Vasco da Gama i Fulham.
Co teraz? Ja zaczynam? Dobra. <laughs> Dobra, no to West Ham Juve, Angelo Ogbonna.
No. West Ham, Juve, Ogbonna, dobra.
To niech będzie Chiesa, Liverpool, Juventus. Najprościej jak się da.
Tak, brawo.
City Juve, Joao Cancelo.
Mhm. Najprostszym poleciliście.
Mm. City Vasco da Gama.
Robinho?
Sprawdzę.
Nie wiem, to Vasco tak nie kojarzy mi się z jakimś piłkarzem teraz konkretnie.
Niestety nie Vasco. Jest tutaj Santos, Santos,
Mhm.
Mhm.
Atletico Mineiro.
Dobra.
West Ham Fulham.
No.
To może być kilka, ale ja dam sobie Isse Diopa. A mógłby być chyba Alphonse Areola jeszcze.
Jest tam kilka.
O.
Ja mam jeszcze Boa Morte i Buba, i Bubę Diopa.
Luis Boamorte. Buba Diop.
Okej.
Ha! Już wiem.
Dobra, Fulham, Liverpool, John Arne Riise.
Eee, Fulham, Liverpool. To jesteś pewny, tak?
Tak.
Bo nie, nie muszę sprawdzać.
Znaczy, w razie czego sprawdź, ale wydaje mi się, że grał i tutaj, i tutaj.
Grał. Riise grał w Fulham. Riise grał w Fulham.
Grał, tak. Dwa...
Dobra.
I to sporo. dziewięćdziesiąt meczów. Trzy sezony.
West Ham, Vasco da Gama i zamykam. A wszystko dlatego, że ostatnio był Dimitri Payet i był Vasco da Gama właśnie.
No. Że ostatnio było. Tak. I dlatego dałem ten przykład tutaj. Brawo.
A ja za to
Dimitri Payet.
Zamykasz
We've got Payet.
też zamknę, bo Liverpool Vasco to jest Coutinho.
Liverpool. Tak?
Tak, brawo.
Brawo. No i teraz City Vasco albo City Fulham.
A,
O no.
City Fulham.
No.
Przecież on chyba nie grał w Fulham. Scott Carson?
Nie mam, sprawdzam, ale lecisz krzywy.
Nie, nie grał. Nie grał w Fulham.
To niech sprawdź najpierw, bo ja tam chcę lecieć.
Nie, leć. No, okej, no to, ale powiedz, no to wiesz, nic nie zmieni.
To Tosin Adarabioyo.
Tosin, tak, brawo. Brawo, Tosin, Tosin.
E, City Fulham, niestety.
Wychowanek City. City uh, Fulham Tosin, tak jest. No i teraz City Vasco. To musi być jakiś Brazylijczyk, bo nie spodziewam się tu żadnych pułapeczek, więc pomyślmy o Brazylijczykach, którzy grali w City, którzy mogli zagrać w Vasco po drodze. Fernandinho wiem, że nie, bo tą, tę karierę prześwietlałem, więc damy sobie na przykład Fernando City Vasco.
To był mój strzał, ale mam jeszcze jeden.
E, możliwe. Fernando. Niestety nie.
No dobra, Krzywy.
Dobra. Moim typem jest Brazylijczyk, który grywał tam dawno temu. Napastnik Jô.
Niestety nie. Tutaj jest kilka innych.
Okej.
Dobra, to dawaj. Elano?
Nie, Douglas Luiz. Douglas.
Douglas Luiz. A czemu już podałeś? Koniec strzelania?
Myślałem powiedzieć, że chciałeś powiedzieć dawaj.
A sprawdziłeś tego Elano, czy nie?
E, nie, nie, nie sprawdziłem.
Jesteś pewien, że nie?
Ale jak Elano?
Elano.
No bo i tak byśmy już nie doszli raczej do tego.
Moim zdaniem nie, bo jak sprawdzałem kilku Brazylijczyków takich, się wpisywałem sobie przy połączeniach, to nie było niestety. Nie, nie.
Okej.
Jest e, dużo innych, ale nie akurat Vasco.
Okay. No dobra.
Dobra, to lecimy do rundy trzeciej.
Krzywy zaczyna.
E, Fenerbahce, Wolves, Interna- Internacional, Roma, Sevilla i Manchester United.
O nie. Dobra, Wolves, Sevilla.
Nie jest to takie trudne, ta plansza.
No z uwagi na Lopeteguiego to na pewno nie jest trudna plansza, znaczy przynajmniej to, ten punkt. Sarabia.
Sarabia, Sevilla, Wolves, tak.
Wolves Roma.
No.
Rui Patricio.
Tak.
Tego w ogóle wyszedłem w tym quizie, w tej, w tej planszy.
Fenerbahce United, ulubiony gracz Adama Robin Van Persie.
Robin.
Na przykład, tam to w ogóle jest bardzo dużo połączenie.
No Fred.
No i kilku jeszcze innych. Amrabat, Nani, e, twój nowy nabytek Bajun, Bajun,
No.
Altay Bayindir.
Bayindir.
Tak, tak, no właśnie.
Mm. Fenerbahce Roma. Kto tam grał? W Romie i Fenerbahce. International United to nie będzie Marcos Rojo? Z, z drugiej strony to jest trochę nielogiczne, ale dobra. Marcos Rojo, International United.
Niestety nie.
Kurde, to też jest nielogiczne, ale ja z Di Marią spróbuję.
Też nie.
Ach, Jezu, no przecież.
Zresztą nawet był ostatnio, on był w Rosario.
No nie, no teraz przypomniałem, no.
No.
Wolves United, to jest ciekawe.
Właśnie nie, nie umiem nikogo znaleźć.
Też nie potrafię nikogo zlokalizować tak intuicyjnie, od tak.
Koniec.
Dobra, Dawson, Craig Dawson, Wolves United.
Sprawdzę ci. No. Craiga Dawsona.
W sensie Dawson, nie wiem, czy imię dobrze teraz powiedziałem.
Tak, Craig, Craig Dawson. E, mm, no nie był w Manchester United.
Ale był w Wolves.
No Wolves,
Był w Wolves.
A.
Wolves jest, stary.
Co, co, co jaja robisz jakiś z nas?
Co? Co?
Że nie wiesz, kto był w United, a kto nie?
Czemu? No może myślał, że jest wychowankiem, nie?
Myślę, że jakiś wychowanek po prostu, no.
Ale to nie... Jesteś diehardem przecież United. United.
Nie, aż taki nie.
To, to nie jest West Ham United, to jest Manchester United.
Wiem, wiem.
<laughs>
Bo on w West Ham United był.
Czy to jest dobry trop, dlatego że wielu piłkarzy w Anglii zaczynało karierę w dużych akademiach, więc zawsze tam można trafić, tylko że no ja bym wolał znaleźć kogoś, kto rzeczywiście się tak bezpośrednio kojarzy. Ale ta Fenerbahce Roma...
No, powiem wam tak, wszystkie te nazwiska, które mam tutaj na planszy, to są ogrom, to są big names.
A! Fenerbahce Sevilla. Youssef En-Nesyri.
No.
Oczywiście.
E, tak, tak, tak.
Teraz, kurde, do mnie to dotarło.
Same, ale to są naprawdę same duże nazwiska.
No to podejrzewam, podejrzewam, że to są duże nazwiska.
No, lećmy.
Ojej, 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 ojej.
Znaczy może nie same, ale... <laughs> No tak, no w zasadzie tak.
International United to może Anderson.
Tak, dokładnie.
Brawo.
Anderson. I Fred, swoją drogą jeszcze.
Hmm.
I Diego Forlan.
Tak, też chciałem jeszcze Freda, no.
Um, International Roma. Maicon?
Mm, kto?
Maicon.
Roma...
Roma International.
Nie mam, sprawdzę. Mam tu innego Brazylijczyka. Możesz lecieć krzywy jak coś.
Kurde, tego mi nie zaliczy.
Nie, Cruzeiro.
Nie no. Wolves United Huddlestone? No ale to raczej się nie liczy.
Um, Wolves nie. Huddlestone był w Hull.
A, Fal, Boże, dobra,
No,
Tom Huddlestone był w Hull,
Fal, dobra, no,
dobra, to dalej.
nie był w Wilkach.
no, no.
Mm, ta Fenerbahce i Roma to jest kurde ciekawe. Dobra, Roma Internacional, Ibanez.
Mm, Nie.
Cafu.
Nie.
Roma Fenerbahce to jest kurde... A! Tam na bank coś jest oczywistego. Myślę tylko co? Roma Fenerbahce. Kurde.
Dobra, ostatnie przestrzały i podaję.
Wiem, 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 wiem.
No.
Edin Dzeko.
Tak, Dzeko.
Oczywiście, że tak. Kurde.
Dzeko.
I to po ostatnim golu i inaczej, postawionym przez Jose Mourinho laptopie przed kamerą.
A Under?
Czy to było viralowe. A.
A Under? Z ciekawości był tam?
Cengiz Ünder?
Cengiz Under.
Fenerbahce? O, to też ciekawy strzał.
Sprawdzę.
No, ciekawy strzał.
Bo chciałem następnym właśnie tak uderzać.
Cengiz Ünder.
Też spasował.
No, kurde, to gdyby...
Niestety.
Ale lecisz krzywy, bo masz jeszcze United
No, dajesz, dajesz.
Aha.
Wolves <laughs> i Sevilla Internacional, Sevilla Roma.
No nie widzę tego.
E, przepraszam, Internacional Roma.
To musi być jakiś stary przykład z tym Wolves. Steve Bruce.
Steve Bruce?
Nie wiem. Strzelam teraz. W, w retro.
Nie.
A Sevilla Internacional to nie będzie Fernando właśnie?
Tak.
Jest! Ha!
No.
Kurde, mogę zamknąć w dwóch miejscach i...
No to United Wolves musisz zamknąć, no. Tylko kurde, mi też nikt nie przychodzi do głowy.
A nie, to nie on.
Kto grał w Wilkach i jednocześnie w United, no? Damn it.
Kurde. Roma...
Mi przychodzą stary jakiś Tyler Blackett, Paddy McNair.
No tak, mi też, mi też, mi też.
E, oni nie grali w Wilkach właśnie.
Ale oni tam nie grali.
Nick Powell, James Wilson.
Dobra, Rom... Jakiś Brazylijczyk, Roma International.
Ojej.
Um, Maicon.
Ja już podawałem. <laughs>
Tak?
Jest taki jeden Brazylijczyk, który tam pasuje idealnie.
Kurde.
Jeden Brazylijczyk, który tam pasuje idealnie, mówisz.
A United Wolves też może powinniście wiedzieć z uwagi na historię transferową aktualną tego piłkarza. I przy okazji też jeszcze jedną legendę moglibyście kojarzyć z tymi dwoma klubami, ale bardziej myślę przez pryzmat tego grajka, o którym było ostatnio stosunkowo głośno.
Kurde, Roma Internacional. Mówisz, że taki jakiś Brazylijczyk, taki Brazyl, co się kojarzy z Romą. Hmm. Kurde.
Jest taki jeden, no.
Damn it. Nie wiem. Krzywy?
Ja już pasuję.
Pas, pas, bo ja się zmęczę. Daj, ostatnią planszę jeszcze mamy, więc...
Alisson. Nie, to była ostatnia.
Aha, kurde, Alisson.
Alisson. A w United mieliśmy pana, który się związał z polskim gruntem niedawno.
No daj, daj podpowiedź, daj podpowiedź.
Takiego młodego.
Maxi Oyedele?
Maxi Oyedele?
Nie, Borthwick Jackson.
Nie.
Cameron Borthwick Jackson, Śląsk Wrocław.
Tak, tak.
Czyli dobrze przez tego Blacketta, McNaira kombinowaliśmy.
Tak, tak. Dobrze, ja też myślałem w te rejony, no.
I, i irlandzki piłkarz grający w United, e, Denis Irwin.
Cameron Borthwick Jackson, ojej.
A, tak, tak.
A, Denis Irwin to jest akurat, to jest akurat do wzięcia, tak, tak.
No to było do wygrzebania.
No dobrze, no to nic. Dziękujemy w takim razie, że byliście dzisiaj razem z nami i zapraszamy na nasz kanał, gdzie więcej rozrywki. Do usłyszenia,
Tak, dzięki.
Siemka.
trzymajcie się. Cześć.
Pa.
Hej.